Witajcie na budowie tunelu średnicowego, komora rozgałęźna, przystanek Koziny. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Zobaczymy, co się zmieniło na tej inwestycji. Jak widzicie, dosyć mocno zaawansowane prace przy budowie stropu nad poziomem -2. Idziemy. Poziom -3 to jak gitara, dosłownie pudło stratne w gitarze. Walenie dziobaka, młota hydraulicznego niesie się po całej komorze. Idziemy na -2 i na -3, bo tam najwięcej się dzieje. -2. Widzicie, że jest rozbijana kołyska, po której startowała Faustyna w osi 17 w kierunku dworca Łódź Kaliska. -3. Mamy delikatny mróz. Wcześniej było dużo, dużo mroźniej. Beton, który został wylewany na dole, jest poprzykrywany, żeby sobie dojrzał, żeby zachował swoje właściwości. Dobra, kawałek się przejdziemy po -2 i będziemy zmierzali w kierunku poziomu -3.
O, tu też widzę, pozasłaniane są foliami. Na dole świeżo wylany beton. Klatka schodowa. Konstrukcja z drutu zbrojeniowego na filar jakiś. Aż szary ten beton w tubingach. O, nożyczki krawieckie do robótek ręcznych. Takie to drobniutkie. Można materiał przyciąć. Prace przy budowaniu szalunków pod płytę stropową nie zwalniają pomimo mrozu. Idzie wszystko i to naprawdę tutaj widać, że jest dobrze. Coś jest zalewane, bo widzę, że pompa na górze ma wyciągnięte ramię.
O rany, ale pajęczyna. Schodzimy na -3. -3. Komora rozgałęźna. O, kilka widzę elementów przybyło. Klatka schodowa widzę, że jest wylana. O, trwa. Ktoś gdzieś wspominał. Właśnie trwa układanie, stawianie szalowania do zejścia do klatki schodowej. No jeszcze kilka filarów zostało, ale już niewiele. Jak pamiętacie, ostatnim razem ten narożnik, czyli północno-zachodni, był zalewany przy mnie, gdzie latałem dronem. No, tylko patrzeć, jak zaczną wyburzać ścianę, z której będzie wyjeżdżała od strony Żabieńca w kierunku Fabrycznego kolej.
Tu mamy zalane. Tu mamy otwór na górze w kierunku mówię. Klatka schodowa też prawdopodobnie będzie tu szykowana. Zalane. Czekajcie, tu po prawo idzie w kierunku, czyli gdzieś tutaj, jak pokazuję, tu będzie wyburzana ściana, będzie pędziła kolej. Ostatnie prace przy zbrojeniu na poziomie -3. Tutaj pod plandeką mamy zalany beton świeży, przykryty, tak jak na górze wspominałem, żeby dojrzał, żeby zatrzymał swoje właściwości. Tunel łączący komorę rozgałęźną z przystankiem, przepraszam, tunel łączący komorę rozgałęźną z łącznikiem Stolarska, tutaj pod Kasprzaka, to jest oś 18. Przejdziemy się, zobaczymy, co tam widać ciekawego. Widzę, część betonu jest ułożona na podtorzu, co wcześniej już pokazywałem.
Także dzisiejszy odcinek będzie włącznie z łącznikiem Stolarska z komorami. Lekko pod górę. Ściana rozdzielająca torowisko no, wygląda majestatycznie. I właśnie zbliżamy się do komory odbiorczej w osi 18 Stolarska, czyli komory zachodniej, gdzie wiercała się i pokazywała się TBM Faustyna w swoim czasie. No, wygląda niesamowicie. Krągłości są jak najbardziej. A, czyli to jest rura służąca do podawania betonu. A na górze stoi pompa. No właśnie słychać, że jest podawany beton.
Szarpie. Jesteśmy na Stolarskiej. Na górze mamy otwór techniczny. Tu były wyjmowane kontenery z urobkiem podczas pracy Faustyny. Niesamowicie to wygląda, powiem wam, naprawdę. Robi mega ujęcie, robi mega wrażenie. Schodnia, po której wielokrotnie miałem przyjemność przemieszczać się. Kurczę, blade. Weszliśmy z poziomu -3. Tu mamy poziom -2, ale ze względu na trwające prace na komorze rozgałęźnej nie będę tędy przechodził. Może po zakończeniu. I zbliżamy się do komory startowej dużej TBM Katarzyny, czyli wschodniej komory Stolarska. Widzimy ogromne ilości szalunków, zresztą tyle betonu i drutu zbrojeniowego, co jest tu poukładane, to po prostu robi ogromne wrażenie, jak widzicie taśmociąg. Kurczaczek. Ale to jest. No i teraz logistyka, żeby to wyjąć, słuchajcie, na powierzchnię. Do tego będą służyły widoczne z drona klatki schodowe w komorze.
Móc oglądać to na własne oczy. Coś niesamowitego. Taśmociąg w kierunku przystanku Polesie. Będzie tutaj do końca, aż Katarzyna dokręci, dowierci do głowicy zachodniej dworca fabrycznego, gdzie zostanie odebrana, wówczas zostanie zdemontowany taśmociąg. Widzimy tutaj zabezpieczenie, żeby z niego nie spadało niżej, przygotowane. Rany Julek. Ale to jest gigant, kurczaczek. No i tu mamy właśnie łącznik. Spróbujemy wejść na poziomie -2, bo weszliśmy z -3, a teraz przejdziemy się w stronę dworca Żabieniec i spróbujemy wejść na -2. Dziwne tu kołyski nie rozbijali. No właśnie wchodzimy do komory zachodniej przy ulicy Odolanowskiej. W sąsiedniej części jest zalewany beton.
Niesamowite. No, za chwileczkę nad głową będziemy mieli ulicę Kasprzaka. Tu, jak widzicie, jeszcze podtorza nie ma. Same ringi. No, myślę, że nad głową w tej chwili już mam ulicę Kasprzaka. To się kończy pewnie. Ale czad. I mamy początek komory rozgałęźnej. Tu pokazała nam się Faustyna. Przejechała przez całą komorę rozgałęźną. Na wierzchu było ją widać, została przepchnięta.
W dole -3. Prosiliście o dokument z łącznika Stolarskiej. Zgodnie z waszą prośbą przygotowałem. A jesteśmy z powrotem w komorze rozgałęźnej. Dobra, na dziś wystarczy. Dziękuję za waszą uwagę, za wsparcie. Do zobaczenia.